Cześć, jak się macie? Tutaj oczywiście Damian i witam was w kolejnym odcinku FIFA 20 Ultimate Team. Zaczynamy z grubej rury. Wczoraj wieczorem pojawiło się wyzwanie o gwarantowanego piłkarza z drużyny wybieranej przez społeczność. O ile już trafiłem trochę tych kart, tak jednak nadal nie trafiłem Joe Gomeza. To jest zespół, który przygotowałem. Kupiłem tego Totsa, kupiłem Donnarummę i kupiłem Somera oraz Luisa Alberto, czyli w sumie wydałem jakieś 30 tysięcy. Jakoś nie boli mnie przepalanie tutaj Matuidiego i Cruza, ponieważ nie mam już nigdy ochoty robić tych przepaleń SBC, choć równie dobrze mógłbym tutaj wrzucić tego Curtisa niewymiennego i w ten sposób bym zaoszczędził i tak też zrobię, czyli no nie tracę kolejnych 15 tysięcy. No to przepalamy. Dlaczego robię to wyzwanie, się zastanawiacie? Po pierwsze, bo mam tytuł na YouTube'a. Po drugie, ja nadal nie trafiłem Joe Gomeza. Lecimy. No wątpię, że go się uda trafić, oby tylko nie duplikat, prawda? Z drugiej strony, znaczy nie mogę trafić duplikatu, ponieważ to są inne karty niż te za FUT Champions, jednak chyba rozumiecie, o co chodzi, że no nawet Fernandinho bym nie pogardził, ale nawet jeśli będzie to gracz, którego już mam, to można go przepalić na przykład w wyzwaniu o gwarantowanego gracza z Premier League, które się niedługo pojawi. Dzisiaj wieczorem właśnie drużyna z Premier League w paczkach, a my zobaczmy, co wpadnie tym razem. Czy ktoś z wysokiej półki, Zaha, Anderson, czy jednak trzymamy się tego poziomu niżej? Flaga Anglii i jestem spełniony. Okej, to nie jest zły traf. Thibaut Courtois, ocena 93, według mnie zrobiłem dobry deal, ponieważ to jest to, o czym mówię. Może i Thibaut Courtois nie będzie u mnie grał, ze względu na to, że nawet jakbym miał używać bramkarza z La Ligi, mam Ter Stegena, jednak ocena ogólna 93. Gdy wyjdzie wyzwanie o Premier League, nie będę musiał się jakoś wykosztować, by zrobić właśnie gwarantowanego piłkarza z Ligi Angielskiej. Thibaut kosztuje 90 tysięcy, to wyzwanie od zera kosztuje tyle samo, więc no niby nic nie straciłem, można tak powiedzieć. Jak widzicie, mam tutaj kilka paczek zebranych, ponieważ dzisiaj wieczorem będzie live'ik, taki luźny, z jakieś 2 godzinki, myślę sobie, zrobimy standardowo na Twitchu. I co ja to chciałem jeszcze pokazać, że te paczki mam po prostu z wyzwań. Z wyzwań Premier League, ponieważ powoli kończę te wszystkie składy. Mam nadzieję, że pojawi się tutaj jakiś dobry tots jako ten czwarty player pick, jeśli nie, to trochę lipa, ale ważne, że będę miał paczki, zawsze można coś trafić, co nie? Jak widzicie, to jest drużyna, którą gram w tej lidze weekendowej. Wczoraj mówiłem, że mam zamiar kupić jakiegoś srogiego środkowego pomocnika, no tak się nie stało. Stwierdziłem, że będę grał Sissoko i resztę monet będę sobie po prostu trzymał. Może dzisiaj wieczorem kupię Jordana Hendersona, ponieważ wszystko wskazuje na to, że dostanie kartę Team of the Season. Myślę, że nie będzie to zła karta, a ja zawsze potrzebuję dużo graczy Liverpoolu w wyjściowej 11. Przepraszam za to najmocniej, że znów mówię o Liverpoolu. Jednak no właśnie, za mną już 5 spotkań w lidze weekendowej i standardowo postanowiłem je rozegrać bez komentowania na żywo, bo tylko wtedy jestem w stanie się tak skupić w 100% bez większych nerwów, więc czas na skróty. No to lecimy. W pierwszym spotkaniu trafiłem na kogoś, kto również trafił Mosesa Simona w swoich player pickach. Wczoraj prócz niego Cristiano Ronaldo, tutaj z Nainggolanem. No drużyna dosyć zwykła w grze. Myślałem, że to Matuidi, chociaż jest za FUT Champions, bo zapomniałem spojrzeć na tę kartę. Tutaj chcę podkreślić, że to był pierwszy mecz, który dzisiaj zagrałem jakieś 25 minut po przebudzeniu, dlatego pewne rzeczy, które zobaczycie w tym spotkaniu, po prostu o tym nie mówmy, o nich nie mówmy, ok?
Saint-Maximin, kto? No Saint-Maximin trafił na 1-0. Super strzał z lewej nogi, siłowy, bez szans bramkarz tutaj. Chciałem też sprawdzić Simona. No niestety to techniczne uderzenie z dystansu nie było jakieś przepotężne, ale chociaż celne. Tutaj zaś Butragueño, świetne wykończenie przy słupku. No powiem wam, że to jest liga weekendowa na razie naszego hiszpańskiego napastnika. Gra mi się nim najlepiej, strzela tak jak nie strzelał nigdy, no i to jest to, o czym mówiłem. Protokół PLKD został w tej sytuacji wczytany i z mojego pewnego prowadzenia dwubramkowego zrobiło się 2-1, a tutaj już 2-2. Zabrakło mi trochę szczęścia, by ta piłka nie wróciła pod nogi Kluiverta. Świetnie podał pomiędzy moją obroną, za to muszę pochwalić rywala. Byłem przekonany, że spalony. No spalonego nie było, rywal bardzo się cieszył z tego gola, bo naprawdę wydawało mi się, że mam go w garści. No ale tutaj wpuszczony z ławki Thiago, cyk, 3-2 w 82 i na razie... <clears throat> O Jezu, przepraszam. Wpuszczam go w każdym meczu, jeśli mam szansę go wpuścić i robi różnicę chłopak w tych ostatnich minutach. Polubiłem te karty, kurczę, mimo że on jakiś nie jest mega drogi, tak jednak gra mi się nim dobrze. Potrafi dryblować, odebrać piłkę, podać ją dobrze. Serio, można się fajnie nim pobawić. Mecz zakończył się wynikiem 3-2, ale no co jak co, maksymalnie jednego gola tutaj powinienem stracić. Tak czy siak to spotkanie mnie obudziło, to najważniejsze. W meczu drugim trafiłem na przeciwnika ponownie z Cristiano Ronaldo. Dawno tak często na Portugalczyka nie trafiałem. Serio, żeby dwa pierwsze mecze i CR7. Również Toty Robertson, o którym wczoraj wieczorem myślałem, jednak ja postanowiłem się wstrzymać z tymi wszystkimi zakupami do dzisiaj, może do czwartku, no zobaczymy, co z tego będzie. Otworzyłem wynik tego spotkania. Henry w 10 minucie, prosty gol, ten ball roll kluczowy przed bramkarzem, żeby mieć 100% sytuację. Jak widzicie, Sissoko nadal potrafi przejmować piłkę od niego, zaczęła się ta kontra, Simon podał do Butragueño i tutaj to było chyba naprawdę najlepsze wykończenie, jakie widziałem w tym roku. Oczywiście ja chciałem przelobować, jednak nie spodziewałem się, że Butra zrobi to w taki sposób. Byłem w szoku. No nigdy mi nie wyszedł taki lob. Ciekawa animacja, może jakiś błąd gry, nie wiadomo. Ważne, że objęliśmy dwubramkowe prowadzenie. I powiem wam, że rywal grał naprawdę dobrze. Jeśli chodzi o kontrolę piłki, panowanie nad nią, rozgrywanie, to on był lepszy ode mnie. Jednak problem polegał na tym, że on nie potrafił strzelać. To spotkanie zakończyło się chyba tak, że ja miałem 40% posiadania piłki. Zaraz to zresztą zobaczycie, jednak no mówię, on nie był w stanie sobie stworzyć stuprocentowej sytuacji. Tutaj już mnóstwo szczęścia, piłka po uderzeniu od poprzeczki wraca pod nogi Hiszpana, znaczy po prostu leci pod nogi Hiszpana, nie wraca, bo to Ken strzelał i mecz zakończył się wynikiem 3-0, co na pewno zabolało mojego przeciwnika, bo ja się przyznaję, on kurczę klepał lepiej ode mnie, szanował tę piłkę, jednak problem polegał na tym, że nie wiedział, co z nią ostatecznie zrobić. Ech, mi się to podobało, no bo rozpocząć 2-0 w najważniejszej lidze weekendowej w tym roku, według mnie, no to lecimy po trzecie zwycięstwo. No drużyna ciekawa, Konate na środku obrony, szkoda, że nie Mukiele, ponieważ chciałbym zobaczyć tego piłkarza w akcji. Napad, no Neymar to Neymar, nadal jeden z najlepszych piłkarzy w grze, ten Son tak średnio. No ale co ja tam będę mówił o rywalu? Butragueño z kolejną bramką, asysta Simona i na razie jestem zachwycony Nigeryjczykiem. No ja wiem, że z nim wbiłem elitę, że go już mnóstwo razy chwaliłem, jednak poważnie, no.
Nie wiem, czy jest koniec końców lepszy od Neymara, jednak mi na tym skrzydle zależało na tempie i ja u Simona czuję dużo tempa, ma 5 gwiazdek słabszej nogi, też robię mniej sztuczek trochę nim, bo Neymarem wiecie, że lubiłem się zabawić, ale ja tam nie mogę powiedzieć nic złego o Nigeryjczyku, jednak nie jestem w stanie powiedzieć, czy jest lepszy od Neymara, no jest 2 razy tańszy. Tańsza alternatywa dla Neymara, tylko tyle mogę o nim powiedzieć. Tutaj próba uderzenia z dystansu, trochę testowałem tego Gulaciego, no ale dobra, 26 minuta spotkania, no kopiuj wklej, co ja mogę powiedzieć, obrzydliwy gol, ale doskonale wiemy, że to jest jeden z najskuteczniejszych sposobów w tym roku na zdobycie bramki. On też nie musiał wychodzić tutaj tym golkiperem, bo gdyby nie to, to no nie wiem, czy bym zdobył gola, tak to na pustaka, no musiałem podać. Pierwszy rage quit za mną i w meczu czwartym trafiłem na drużynę złożoną z głową, tutaj Kante przesuwany do środka pola, obrona Boateng, Cannavaro. Widząc tak ustawiony zespół, bałem się, bo widać, że coś tam ogarnia, że przemyślana drużyna z naprawdę kozackimi kartami. Jednak Henry w czwartej minucie zdobyła bramkę po uderzeniu technicznym. Widzę, że przeciwnik kolejkuje pauzy i aż mi się w to wierzyć nie chciało. Czyżbym miał dostać tak szybką wygraną i tak też się stało. Rage quit w ciągu pierwszych 4 minut. Dla mnie spoko, słuchajcie, dla mnie spoko. 4-0. A wiecie co, stwierdziłem, że jeszcze w ramach przerywnika zrobię tego rzadkiego piłkarza 8-3+. Tutaj zapomniałem powiedzieć na początku, że mamy też dodaną pośrednią wersję ikony. Wyzwanie od zera kosztuje jakieś 450 tysięcy, przepraszam, no nie, no ludzie. Na tym etapie gry nie ma sensu, niestety. Dobra, robię to wyzwanie TOTS w graczy. <laughs> Jak widzicie, tutaj nawet informa przepalam, bo gość mi się kompletnie do niczego nie przyda. No sorry, ale taka jest prawda. Nie muszę go nigdzie przepalać, ma za niską ocenę. A inaczej, nie mogę go nigdzie przepalić, ma za niską ocenę ogólną, a tutaj chociaż 83+ i może wreszcie ten Joe Gomez, na którego tak czekamy. No on by mi się przydał, co ja mogę powiedzieć? Przydałby mi się i mam nadzieję, że właśnie teraz zobaczymy go wreszcie w naszym zespole. Czy może Dusan Tadić? Właściwie tą kartą bym też nie pogardził. Mamy ekrany, niebieskie flary. Otóż nie, nie będzie walkoutu, czyli jedyne co mogę powiedzieć to wróćmy po prostu do FUT Champions, bo to jest Jordan Henderson. Mam nadzieję, że on do mnie wróci w niebieskiej formie, tyle powiem. No i standardowo ostatni meczek, który postanowiłem zagrać dzisiaj rano, bo zawsze tak z rana gram do 5 meczów, żebym mógł wam je pokazać. No wiecie co, ja mam takie wrażenie, bo ten skład też nie jest jakiś wybitny, prawda? Ale znów Cristiano Ronaldo. No dobra, co ja to chciałem powiedzieć, że mam wrażenie, że dużo osób, nie wiem, może miało przerwę od FIFA i teraz sobie wróciło, żeby właśnie na te Team of the Season Premier League spróbować zgarnąć jakieś fajne karty. Wiecie o co chodzi, że odpoczynek od FIFA i teraz powrót w takim no wiecie, drużynie no 2-0 Butragueño. Ja chciałem powiedzieć tylko, wiecie, że to jest FUT Champions, w którym można zgarnąć najwięcej, bo kozackie player picki, jeśli wbijecie elity, to już w ogóle jesteście ustawieni prawdopodobnie do końca gry, więc dlatego mam wrażenie, że może tutaj dużo graczy do gry wracać po przerwie. Do tego zmierzałem. No rywal odpowiedział, ale ja odpowiedziałem na jego odpowiedź. Simon, kolejna asysta, Henry, bezlitosne wykończenie 3-1.
Musiałem zrobić tę cieszynkę, ponieważ chciałem mieć fajne zdjęcie do miniaturki. No cała nasza ekipa napastników Simon, Saint-Maximin, Henry oraz Butra świetnie się uzupełniają. A rywal odpowiedział na moją odpowiedź, która była odpowiedzią na jego odpowiedź. 3-2. Cristiano Ronaldo tak po prostu sobie uderzył z lewej nogi. No i znów była tylko jedna bramka różnicy. Na szczęście w 45 minucie postanowiłem wykorzystać tutaj błędy w defensywie mojego rywala. Sissoko, Butragueño, szybkie podanie i Moses Simon idealnie to kończy w ostatnich sekundach pierwszej części meczu. Dobry jest, co ja mogę powiedzieć? Ja go wam gorąco polecam. Jeśli jakimś cudem nie stać was na Neymara albo chcecie spróbować czegoś innego, to zagrajcie sobie Simonem, bo wiecie, zawsze jakieś nowe nazwisko. A to nie jest tak, że ja na siłę pokazuję, że on jest jakiś dobry, ponieważ sami widzicie, że on po prostu jest dobry. Ta czwarta bramka przebiła mojego przeciwnika, bo piątą i szóstą zdobyłem już z ogromną łatwością i do końca meczu, prawdę mówiąc, on się bawił, ja się bawiłem, nie miałem ciśnienia na zdobywanie większej ilości bramek, no nawet Kumana wpuściłem na boisko, by sobie tam chłopak pobiegał po murawie. Jednak no wygrana 6-2. Nie spodziewałem się, że to będzie aż tak wysokie zwycięstwo, ze względu na to, że wiecie, przeciwnik był w stanie odpowiadać na moje akcje, no jednak wygrałem i tym samym ligę weekendową rozpoczynam bilansem 5-0, więc super. I co ja mogę jeszcze dodać na samo zakończenie? No oczywiście idziemy po elitę. Mam nadzieję, że uda się zrobić ją, bo kurczę, 3 elity w ciągu 4 tygodni to dla mnie będzie już naprawdę wybitne osiągnięcie, jednak powtarzam. Jeśli teraz wbiję elitę, to będę mógł zrobić takie transfery za nagrody, które dostanę, że dlatego też jest takie ciśnienie. Będę tryhardował i będę tryhardował oj bardzo mocno w tym tygodniu, bo naprawdę ja nie chcę przegapić tych kapitalnych nagród, które mogę dostać w czwartek. Mam nadzieję, że to rozumiecie. Będzie pewnie trochę nerwów, ale będzie też live dzisiaj wieczorem. Ruszamy standardowo przed 19. Pogadamy sobie o nowej drużynie Team of the Season z Premier League. Może kupię Jordana Hendersona na pozycję środkowego pomocnika defensywnego. Nie mówię nie. No mam nadzieję, że wieczorem wpadniecie i miło spędzimy sobie ten czas. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia jeszcze dzisiaj i jutro. Oby to był znów ten tydzień, bo no chcę mieć te super nagrody. Trzymajcie się. Cześć!